A co gdyby Auschwitz nie był najgorszy? Co gdyby najbardziej bezlitosne obozy w ogóle nie były tworzone dla przetrwania? W 1942 roku nazistowskie kierownictwo uruchomiło coś jeszcze ciemniejszego. Operację, której celem było nie tylko zabijanie, ale całkowite wymazanie ludzi. Ani baraków, ani apeli, ani nadziei. Cztery obozy ukryte w lasach okupowanej Polski zostały zaprojektowane tak, żeby tysiące znikały w ciągu kilku godzin. Nie jako kara, ale jako strategia. Zabierzemy was tam, skąd nie ma fotografii, gdzie praktycznie nikt nie uciekł, gdzie martwa cisza krzyczy głośniej niż jakikolwiek świadek. O większości tych miejsc prawie nikt nie słyszał. Ale pod koniec tej historii już nigdy nie będziecie mogli ich zapomnieć. Obóz Chełmno, bezgłośny prototyp. Na pierwszy rzut oka wcale nie wydawał się obozem śmierci. Nie było wysokich ogrodzeń, rzędów baraków, wież strażniczych, tylko stary dwór w głębi lasu, obok cichej wioski Chełmno. Kilka stodół, podwórze, droga ginąca w gąszczu. Wszystko wyglądało jak nic i w tym był sens. W grudniu 1941 roku, jeszcze zanim świat poznał słowa ostateczne rozwiązanie, naziści uruchomili coś nowego. To, czego jeszcze nie próbowali. Chełmno zostało zbudowane nie do przetrzymywania ludzi, ale żeby zabijać ich cicho, skutecznie i skrycie. Nie było wagonów z zgrzytem hamulców. Nie szykowano tłumów pod żelazne bramy. Zamiast tego toczyły się szare, nieoznakowane ciężarówki. Ale wewnątrz nich działo się to, co stało się pierwszą próbą zorganizowanego masowego morderstwa. Ofiary przywożono głównie z getta miasta Łódź, największego w okupowanej przez nazistów Polsce. Byli też z sąsiednich miasteczek, później z Niemiec i Austrii. Romskie rodziny, więźniowie polityczni, nawet dzieci. Jak te 88 z czeskiej wioski Lidice, wysiedlone w zemście za zabójstwo Reinharda Heydricha. Wszystkim mówiono jedno: wiozą ich do pracy lub do przesiedlenia. Ktoś jechał wozami, inni ciężarówkami. Nikt nie wiedział, gdzie rzeczywiście ich wiozą. Przyjeżdżając do Chełmna, ludzi najpierw wprowadzano do dworu, mężczyzn oddzielano od kobiet z dziećmi, każono się rozebrać do badania lekarskiego. Ich ubrania oznaczano i starannie składano, czasem nawet zabierano do ponownego użycia. Wszystko szło w ruch, nic się nie marnowało. Potem zaczynała się kolejka ciężarówek. To nie były zwykłe maszyny, ale mobilne komory gazowe. Wejście zamykano, kierowca uruchamiał silnik. Zamiast spalin na zewnątrz gazy podawano prosto do skrzyni ładunkowej. W ciągu kilku minut powietrze stawało się trujące. Tlenek węgla wypełniał przestrzeń. Ofiary drapały ściany, ktoś krzyczał, inni bezgłośnie zamierali. Jazda do lasu trwała od 10 do 15 minut. Do tego czasu wszyscy w środku byli już martwi. Tylne drzwi się otwierały, ciała wypadały na trawę, sine i zwiotczałe.
Dalej zaczynało się to, co robili więźniowie Sonderkommando, Żydzi, zmuszeni pod groźbą śmierci do pracy dla SS-manów. Wyciągali ciała, wyrywali złote zęby, zdejmowali biżuterię, strzygli włosy. Potem myli ciężarówkę, przygotowywali ją na następną partię. Żyli w wiecznym strachu, nie śmieli nawet rozmawiać z nowymi ofiarami. Każdy błąd, spojrzenie i zabijano cię. Wielu kończyło ze sobą, pozostałych likwidowano w miarę niepotrzebności, zastępując nowymi. Byli częścią systemu, z którego nie było wyjścia. Las zamieniał się w ogromny grób. Dzień za dniem maszyny podjeżdżały, wyrzucały ciała, odjeżdżały z powrotem. Początkowo zwłoki chowano w głębokich dołach, ale ziemia nie mogła utrzymać tajemnicy. W upale naruszała się gleba, zapach rozkładu rozchodził się po okolicy, przybiegały zwierzęta, mżyły chmary much. Cierpienia nie można było ukryć. Jeden z zmuszonych do pracy w tym koszmarze, Szlama Ber Weiner, polski Żyd z Kalisza, został deportowany do Chełmna na początku 1942 roku. Naziści wybrali go do Sonderkommando, wyciągać zwłoki, wyrywać złote zęby, grzebać ciała. Przeżył okropności i nadzór SS-manów, doby bez odpoczynku i strach. Niewielu prowadziło tę służbę długo, ale Szlama zobaczył szansę i z niej skorzystał. W styczniu 1942 uciekł z Chełmna, zdołał dotrzeć do getta warszawskiego i skontaktował się z podziemnym archiwum Oneg Szabat pod kierownictwem historyka Emanuela Ringelbluma. Tam, pod nazwiskiem Jakub Grojanowski, podyktował lodowato dokumentalne świadectwo, tak zwany raport Grojanowskiego. Szczegółowo opisał, jak działało Chełmno, jak były urządzone gazowe ciężarówki, jak znikały ciała, jakie krzyki stały w uszach, kogo nie mógł zapomnieć. Opisał liczbę zaginionych, jak las napełniał się dymem i śmiechem SS-manów obserwujących egzekucje. Na początku 1943 roku naziści uznali pracę Chełmna za wykonaną. Wokół nie zostało Żydów. Masowe groby odkopano, dziesiątki tysięcy ciał spalono w dołach i na widoku, kości krusono ręcznie i mieszano z ziemią. Gazowe ciężarówki rozebrano lub wywieziono. Główny dom został rozebrano cegła po cegle, obóz zrównano z ziemią, a teren zasiano drzewami. To było częścią akcji 1005, utajnionego nazistowskiego planu całkowitego ukrycia śladów ludobójstwa. Chełmno miało zniknąć, jakby nigdy nie istniało. Ale zabójstwa nie ustały. W czerwcu 1944 obóz ponownie otwarto na ostatnią operację. Likwidacja getta łódzkiego, ostatniego z wielkich w Polsce. Ponad 100 tysięcy Żydów deportowano do Chełmna. Gazowe ciężarówki ponownie zaczęły pracować. Tym razem ofiary prowadzono prosto do lasu. Tam urządzono nowe miejsce zagłady. Do końca lipca zabójstwa zostały zakończone. Chełmno zamknięto ostatecznie. Gdy rok później Armia Czerwona weszła na miejsce Chełmna, znaleźli całkowicie puste pole. Nie było żadnych budowli, tylko popiół, rozrzucony po trawie i milczący las.
Dla przypadkowego świadka tutaj jakby nic się nie działo. Ale prawda nie uszła pod ziemię. Niektórzy ocaleni z Sonderkommando, na przykład Szlama Berweiner, z ryzykiem życia zdążyli przekazać raporty i świadectwa, zanim ich nie złapano lub zabito. Mieszkańcy z najbliższych wiosek pamiętali nieznane maszyny, zapach palonego ciała, szary pył na domach. Po wojnie śledczy znaleźli szczątki, fragmenty kości, strzępy ubrań, spalone doły w lesie. Znaleźli też raport Grojanowskiego. Po kawałkach odbudowali całość. Według różnych szacunków w Chełmnie zabito od 152 tysięcy do 200 tysięcy osób. Większość ginęła w ciągu kilku godzin po przybyciu. Nie prowadzono ani spisu przybyłych, ani ewidencji nazwisk. To nie było po prostu miejsce śmierci. To było miejsce stworzone do wymazania z powierzchni ziemi. Ale Chełmno było tylko początkiem. Dalej było jeszcze więcej, szybciej i straszniej, jeszcze trudniej prześledzić obraz wydarzeń. Obóz Bełżec. Śmierć doprowadzona do perfekcji. Naziści wzięli wszystko, czego nauczyli się w Chełmnie i przenieśli to na wschód, prosto do serca żydowskich wspólnot. W marcu 1942, niedaleko wioski Bełżec, na południowym wschodzie Polski, blisko ukraińskiej granicy, zbudowali to, co było jeszcze straszniejsze. Na mapie obóz ukryty wśród lesistej okolicy. Cisza, odosobnienie, łatwo ukryć. Zewnętrznie obóz wydawał się niepokaźny. Kilka budynków, drut kolczasty, wieże strażnicze, ale w środku stała maszyna śmierci. Bełżec stał się pierwszym z obozów akcji Reinhardt. Podczas gdy Chełmno używało maszyn i małych grup, nowy kompleks był obliczony na masowe wyniszczanie. Szybko, czysto, bez przerwy. Pociągi zaczęły przyjeżdżać niemal od razu. Wieźli w nich Żydów z całego regionu lubelskiego i galicyjskiego. Całe wspólnoty z południowo-wschodniej Polski, mężczyźni, kobiety, dzieci, czasem Romowie, wszystkich siłą wpychano do wagonów towarowych. Tak ciasno, że wielu ginęło jeszcze w drodze. Ci, którzy dożyli do bram, trafiali w jeszcze gorsze. Przybyłych zapewniano, to tylko przesiedlenie, trzeba przejść dezynfekcję, wszystko będzie dobrze. Wierzyli prawie wszyscy. Nikt nie podejrzewał strasznego. Były rozkłady pociągów, były znaki łaźnie, drewniany zegar na ścianie. Ale wszystko było kłamstwem. Ofiary dzielono według płci. Kobiety i dzieci w jedną stronę, mężczyźni przeszli w drugą. Wszystkich zmuszano do rozebrania się, kobietom obcinano włosy, nie tylko dla upokorzenia. Włosy szły do niemieckich fabryk, na koce, liny, ocieplenie. Nawet po śmierci wymagano przynieść pożytek. Dalej nagich pędzono wąskim korytarzem, rurą, która prowadziła do małego ceglanego budynku bez okien, do komór gazowych. Na zewnątrz pracował duży silnik diesla. Jego wydech kierowano prosto do komór.
Gdy drzwi szczelnie się zamykały, włączano silnik. Tlenek węgla wypełniał pomieszczenie. Na śmierć szło 15 do 25 minut. Krzyki słyszano przez ściany. Ciała w powaliku zapełniały komory. Warstwy martwych zwałały się na siebie. Wielu pozostawało stać, przyciśnięci masą zabitych z tyłu. Podłoga ślizgała się od krwi, odchodów. Ludzie drapali ściany, gryzli języki. Śmierć nie była szybka i nie była cicha. Jak w Chełmnie. Po zabójstwie żydowscy więźniowie Sonderkommando wyciągali ciała, wyrywali zęby, obcinali resztki włosów, przeszukiwali usta, uszy, genitalia w poszukiwaniu ukrytych kosztowności. Każde zwlekanie rozstrzelanie. Więźniów trzymano niedługo. Likwidowano ich i zastępowano nowymi po każdej partii. Nikt nie miał wyjść z Bełżca żywy. Początkowo zwłoki zakopywano w ogromnych dołach, ale wkrótce stało się jasne. Ciała zbyt szybko się rozkładają, masa zawala ziemię, latem gleba pękała, zapach roznosił się na mile. Miejscowi mieszkańcy zaczęli się domyślać. Wtedy sposób zmieniono. Do połowy 1942 roku zaczęto wykopywać ciała z powrotem i palić na ogromnych metalowych kratach z szyn kolejowych. Płonące ciała polewano benzyną, stosami i płomień nie gasł dobami. To część planu zniszczyć wszystkie dowody, spalić, rozetrzeć kości, rozproszyć proch, żeby nie zostało ani jednego dowodu. Prawie się udało. Z ponad 430 tysięcy zabitych w Bełżcu tylko 7 znanych jest jako ocaleni. Większość z nich zginęła wkrótce po złożeniu zeznań. Jeden z nich, Rudolf Reder, uciekł i szczegółowo zaświadczył. Pracował w Sonderkommando, opisywał proces palenia, jak popiół mielono na proszek, jak codziennie przybywały nowe partie skazanych. Drugi, Chaim Kim, również składał zeznania, ale został zabity przez antysemickie bandy po wojnie. Pozostała piątka zostawiła tylko krótkie zapiski lub zniknęła bez śladu. Wszystkie informacje to dokumenty nazistów, znalezione po wojnie szczątki, rzadkie świadectwa ocalałych. Obóz był malutki, 1200 na 1300 stóp, to mniej niż 10 boisk piłkarskich. Ale to jedno z najbardziej śmiercionośnych miejsc w ludzkiej historii. W szczycie Bełżec wyniszczał ponad 1500 osób na godzinę. Cała procedura, od wyjścia z wagonu do śmierci w komorze gazowej, zajmowała 3 godziny. Potem nowa partia. I wszystko się powtarzało codziennie przez miesiące. Do końca 1942 tempo zwolniło. Żydów po prostu prawie nie zostało. Wiosną 1943 obóz zamknięto. Ale niemieccy mordercy nie zostawili śladów. Tygodnie poszły na całkowite zniszczenie. Budynki zrównano, komory zniszczono, ziemię wypoziomowano, zasiano trawą i drzewami, na miejscu zbudowano domek. Przywieziono tam ukraińską rodzinę, żeby nikomu nie nasunęły się podejrzenia. W następnym obozie ten proces doprowadzono do jeszcze większej automatyzacji, aż nie poszło zgodnie z planem. Sobibor, opór od środka. Ukryty w lesie nad rzeką Bug, Sobibor na pierwszy rzut oka był niczym niezwykłym. Kilka baraków, drut kolczasty, wysokie sosny.
Ale od maja 1942 do października 1943 zabito tu ponad 180 tysięcy osób. Niektórzy historycy sądzą, że liczba mogła osiągnąć 250 tysięcy. Mężczyźni, kobiety, dzieci, głównie z Polski, ale też z Francji, Holandii, Słowacji, Czech, Niemiec. Przybywali pociągami, wycieńczeni, oszołomieni i znikali w dymie. Zabijanie szło mechanicznie, jak na taśmie produkcyjnej, jak w Bełżcu. Komory gazowe działały na silnikach diesla, prawdopodobnie zdjętych z radzieckich czołgów. Ludzi zmuszano do rozebrania się i obiecywano prysznic, nowe miejsce. Ale wszystkie wskazówki były kłamstwem. Pokoje szczelnie zamknięte, w ściany szedł wydech. Ludzie krzyczeli, drapali się, padali. Potem wkraczało Sonderkommando, żydowscy więźniowie zmuszeni do sprzątania śladów masowych egzekucji. Ktoś był krawcem, ktoś stolarzem, ktoś fryzjerem lub blacharzem. Nikt nie wybierał być częścią tej maszyny, ale stał przed nimi wybór: pracować lub zginąć. Wyciągali ciała, obcinali włosy, wyciągali zęby, sortowali ubrania, zmywali podłogi, palili ciała w dołach i na żelaznych kratach. Ich oczy widziały wszystko, ręce robiły to, o czym nie można zapomnieć. Żyli w ciągłym przerażeniu. Za głośny głos bito, za powolność szczuto psami. Egzekucje były regularne, kary okrutne, samobójstwa codziennością. Niektórzy więźniowie rzucali się na elektryczne ogrodzenia, żeby umrzeć szybciej. Inni wieszali się w barakach lub wypijali truciznę ukrytą w rękawach. Niewielu próbowało uciekać i nie udachiali. Ale jesienią 1943 roku coś się zmieniło. Do obozu przybył człowiek. Nazywał się Aleksander Sasza Pieczerski. Nie był podobny do pozostałych. To był radziecki oficer, porucznik Armii Czerwonej. Przed wojną studiował muzykę i literaturę. Grał na fortepianie, pisał wiersze, pracował jako reżyser teatralny w Rostowie nad Donem. Ale gdy w 1941 roku naziści wdarli się do Związku Radzieckiego, założył mundur wojskowy i poszedł na front. W bitwie pod Wiazma został ranny i pojmany przez Niemców. Tak zaczął się jego koszmar. Jako Żyd i jeniec wojenny Pieczerski przeszedł przez wiele okrutnych obozów. Znalazł się w obozie dla jeńców na Białorusi, gdzie o mało nie umarł z choroby, ale przeżył. We wrześniu 1943 roku wysłano go wraz z innymi radzieckimi jeńcami wojennymi do Sobiboru. Naziści postanowili wykorzystać ich do ciężkich prac. Od pierwszego dnia w obozie Pieczerski zrozumiał prawdę. Nie było tu ani fabryk, ani prawdziwej pracy. Ludzi nie wyprowadzano i nie przywracano. Przychodzili i znikali.
To nie był obóz pracy, ale centrum wyniszczania. Pieczerski obserwował straż, ich zachowanie, to jak się poruszali. Widział strach w oczach więźniów i taką ciszę, która oznaczała śmierć. Ale nie tylko patrzył, myślał. Planował. Rozmawiał z innymi potajemnie. Słuchał opowieści tych, którzy byli w obozie dłużej. Zjednoczył się z żydowskimi więźniami, krawcami, stolarzami, fryzjerami. Pieczerski był spokojny, mądry, odważny. Wiedział, że wszystkich uratować nie zdoła. Ale wierzył w jedno. Jeśli już mają umrzeć, nie powinni zginąć bez walki. I zaczął organizować opór. Plan był prosty, ale śmiertelnie niebezpieczny. Trzeba było pojedynczo zabić SS-manów, po cichu, żeby nie podnieść alarmu, potem zagarnąć broń, przeciąć linie telefoniczne, szturmować bramy i rzucić się do ucieczki. Czasu zostało mało. Poszły plotki, że obóz zamierzają zamknąć, a to oznaczało śmierć dla wszystkich. Jeśli więcej nie będą przybywać nowe transporty, robotników po co trzymać nie będą. Naziści zabiją wszystkich pozostałych i spalą Sobibor do gruntu. I żołnierze poszli na decydujący krok. Po południu 14 października 1943 roku rozpoczęło się powstanie. SS-manów zwabiano po jednym pod różnymi pretekstami. Zabierzcie buty, gotowy jest wasz płaszcz, trzeba sprawdzić w magazynie. Wchodzili sami i nie wychodzili. W każdym pokoju czekali na nich więźniowie z siekierami, nożami, młotkami. Jak tylko nazista wszedł, bili od razu. Niektórzy umierali natychmiast, inni krzyczeli. Krew zalewała drewniane podłogi. Plan nie był doskonały. O godzinie 1 jeden z strażników coś podejrzewał i podniósł alarm. Rozległy się strzały, zawyły syreny. Obóz eksplodował chaosem. Więźniowie rzucali się gdzie popadło. Kto przez ogrodzenia, kto przez pola minowe. Niektórzy chwytali broń z martwych strażników i strzelali w odpowiedzi. W barakach wybuchały pożary. Ziemia drżała od tupotu i strzelaniny. Naziści strzelali na wszystkie strony, psy goniły uciekinierów po lesie. Ale uciekinierzy się nie poddawali. Około 300 osób wyrwało się za ogrodzenia tego dnia. Zdecydowaną większość złapano w następnych dniach. Zostali schwytani, rozstrzelani, wydani przez miejscowych. Ale od 50 do 70 osób zdołało przeżyć wojnę. Ukrywali się w lasach, przyłączyli do partyzantów. Ktoś znalazł schronienie u polskich rodzin. Kilka osób mogło zeznawać już po wyzwoleniu. Opowiedzieli światu prawdę o Sobiborze, o komorach gazowych, przymusowej pracy, pobiciach, samobójstwach i o odwadze tych, którzy nie chcieli umierać w ciszy. Jedna z ocalałych, Esther Rapp, później mówiła: nie mieliśmy broni, nie przeszliśmy szkolenia wojskowego, ale nie mieliśmy wyboru. I tak byśmy zginęli, więc pozostało nam tylko walczyć.
Inny ocalały, Tomasz Blat, pamiętał. Uciekając, odwrócił się i zobaczył języki płomieni w obozie. Przyjaciele nadal walczyli i umierali. Ucieczka zmieniła wszystko. Naziści byli wściekli. Nie mogli pozwolić na drugi taki bunt. Po kilku dniach Sobibor zamknięto na zawsze. Pozostałych więźniów zabito. Komory gazowe, wieże, ogrodzenia – wszystko zostało zniszczone. Obóz zrównano z ziemią. Wszystko spalono, zasiano trawą, zbudowano dom farmerski. Znowu próbowali wymazać pamięć, ale tym razem się nie udało. Powstanie było zbyt głośne. Uciekinierzy zanieśli prawdę ze sobą. Świat usłyszał. Mit o nieomylnej maszynie śmierci runął. Co do samego Pieczerskiego, jego walka trwała dalej. Po ucieczce ukrywał się w lasach wschodniej Polski. Przyłączył do radzieckich partyzantów. Resztę wojny spędził, wysadzając niemieckie pociągi i walcząc z cienia. Gdy wojna się skończyła, wrócił do Związku Radzieckiego. Ale o żadnych honorach nie było mowy. Jako byłego jeńca wojennego nie lubili go, śledzili, ograniczali, zmuszali do milczenia. Nie pozwolono mu nawet pojechać na zachód, nawet gdy Niemcy prosili o świadczenie przeciwko byłym SS-manom. Cicho pracował w biurze teatralnym w Rostowie nad Donem, prawie nikomu nie opowiadając swojej historii. Ale opór prawie zawsze zabierał wszystko i nie zawsze miał czas, żeby wykiełkować. Następny obóz wchłonął wszystko, co naziści już wiedzieli z Chełmna, Bełżca i Sobiboru i stał się ich najbardziej śmiercionośną fabryką. Miejscem, gdzie pociągi przyjeżdżały pełne, a wyjeżdżały puste. Miejscem, gdzie prawie milion ludzi zniknął w popiele, a jednak mimo wszystko błysnęła jeszcze jedna iskra powstania. Treblinka, najbardziej wydajny obóz, zbudowany w cichym lesie na północny wschód od Warszawy. Obok wioski o tej samej nazwie. Treblinka nie była więzieniem. To nawet nie był obóz koncentracyjny. To była pułapka. Stacja wyglądała na prawdziwą. Tablice, pozorowane okno kasy, nawet sztuczny zegar na peronie. Ale rozkładu jazdy nie było. Koniec podróży tutaj. Od lipca 1942 roku do października 1943 w mniej niż rok i 4 miesiące w Treblince zabito od 700 tysięcy do 900 tysięcy ludzi. Prawie wszyscy Żydzi. Większość z Polski, Warszawa, Lublin, Radom, Białystok. Ale byli też z Niemiec, Austrii, Czechosłowacji, nawet z Francji, Belgii i Grecji. Wozili ich tysiącami w wagonach towarowych, bez jedzenia, bez wody, bez możliwości położenia się. Wielu umierało jeszcze w drodze, od uduszenia, gorąca, zimna lub pragnienia. Ale to, co czekało na końcu, czyniło Treblinkę wyjątkową. Tutaj nie było selekcji, rejestracji, przydziału do pracy. Drzwi wagonów się otwierały, strażnicy krzyczeli, psy szczekały, ludzi bito i pędzono na otwarty dziedziniec. Kobietom strzyżono włosy, wyrywano złote zęby, zabierano rzeczy. A potem wszystkich pędzono długą, ogrodzoną ścieżką, którą sami naziści nazwali drogą do nieba.
Ale prowadziła do piekła. Komory gazowe były zamaskowane pod łaźnie, czyste z zewnątrz, z tabliczką prysznic, ale wewnątrz ciemność. Ani wody, ani okien, tylko stalowe drzwi. Za nimi radziecki silnik czołgowy, wyprowadzający tlenek węgla do środka. Śmierć następowała po 20-30 minutach. Najpierw ginęły dzieci, potem starcy, a potem wszyscy pozostali. Dźwięk był nie do zniesienia. Krzyki, skrzypienie. Gdy następowała cisza, martwi nie upadali. Ich ciała były tak mocno ściśnięte, że pozostawały stojące nawet po otwarciu drzwi. Sonderkommando musiało wyciągać zwłoki, ścinać pozostałe włosy, wyrywać zęby, szukać kosztowności. Początkowo ciała chowano w zbiorowych mogiłach, ale było ich za dużo. Ziemia pękała, smród docierał do okolicznych wsi. Naziści wykopywali je ponownie, budowali gigantyczne stosy z szyn kolejowych i bali, polewali benzyną, palili tysiące zwłok w otwartym ogniu. Płomień barwił niebo na pomarańczowo, popiół ciągnął się na kilometry. Ziemia i sama stała się prochem. Każdego dnia zabijano tam do 12 tysięcy ludzi. Treblinka działała jak taśma produkcyjna. Komendant Franz Stangl nie uważał tego za morderstwo. Dla niego to był proces, praca. Nosił biały fartuch, był jak lekarz. Jego raportom ufano w Berlinie. Obóz działał bez zakłóceń, z wojskową wydajnością. Ale pod tym chłodnym porządkiem już krążyły plotki. Plotki o pożarze. Do 1943 roku wiadomości o oporze się rozprzestrzeniły. W Sobiborze wybuchło powstanie. Getto warszawskie powstało do walki. W Treblince więźniowie rozumieli. Czasu nie ma. SS regularnie odnawiało Sonderkommando, co kilka tygodni zabijało starych robotników i zastępowało ich nowymi. Ocaleni wiedzieli, wybór tylko dwa. Umrzeć w milczeniu lub umrzeć walcząc. Większość wybrała drugie. Powstanie było starannie przygotowywane, kradnięto narzędzia, potajemnie dostawano broń z budynków służbowych, robiono odlewy kluczy. Pojawili się przywódcy, na przykład dr Berek Leiner, żydowski lekarz z Wyszkowa i inni, którzy mieli doświadczenie wojskowe. Były ostatnie tygodnie, inaczej zmiana personelu. 2 sierpnia 1943 roku rozpoczął się plan. Więźniowie zabili jednego strażnika, potem drugiego, podpalili baraki. Dym i panika rozprzestrzeniły się szybko. Rozpoczęła się strzelanina. Ktoś z więźniów miał strzelby, ktoś walczył łopatami, siekierami, gołymi rękami. W chaosie około 200 osób przebiło się przez ogrodzenia, do lasu, przez pola minowe. Kogoś zastrzelono, kogoś rozerwało na minach, ale część się uratowała. Około 70 udało się przeżyć i po Treblince, i tylko dzięki tym świadectwom wiemy, co tam się wydarzyło. Po powstaniu naziści zrozumieli, prawda może wyjść na jaw. Działali szybko, zamknęli obóz po zaledwie kilku tygodniach. Ale to nie była ucieczka. Pozostanie śladów oznaczało niebezpieczeństwo.
SS wezwało buldożery, zniszczyło komory gazowe i doły na stosy, zburzyło wszystkie ogrodzenia. Wykopali groby, spalili tysiące ciał na gigantycznych otwartych stosach, rozproszyli popiół. Potem ziemię wyrównali, zasypali żwirem i posadzili drzewa. Zbudowali fałszywą farmę prosto na górze. Ukraińskiemu strażnikowi dali zadanie zamieszkania tam, żeby wszystko wyglądało spokojnie. Gdy Armia Czerwona przyszła w 1944, Treblinka już zniknęła. Ani śladu, ani komór, ani ciał, tylko ciche pole, las i milczenie. Ale pamięci nie da się zakopać. Z nielicznych ocalałych, takich jak Samuel Willenberg i Richard Glazar, pozostały opowieści. Udzielali wywiadów, występowali na sądach, rysowali plany z pamięci. Szczegółowo opisywali wszystko. Kolejowy śleputek, fałszywe wskaźniki, ścieżkę rurę, komory gazowe pod pozorem pryszniców, stosy, gdzie dzień i noc płonęły ciała. Ich świadectwa stały się pierwszym elementem w mozaice. W latach 60. polski rząd rozpoczął oficjalne śledztwa. Eksperci sądowi wykopali ziemię, znaleźli ludzkie kości, zęby, pozostałości budynków, ziemię przesiąkniętą popiołem. Historycy wykorzystali zdjęcia lotnicze aliantów z czasów wojny, porównali opowieści z rzeczywistą mapą obozu. Wszystko się potwierdziło. Dziś Treblinka nie przypomina tego, co było wtedy, ale nie jest zapomniana. Tutaj nie ma muzeum, nie ma zrekonstruowanego obozu. Teraz w tym miejscu jest pomnik, pozwalający uświadomić sobie skalę straty, ale nie odtwarzający maszyny śmierci. W centrum ogromny pęknięty kamienny monument na miejscu komór gazowych. Przypomina nagrobek z napisem w języku hebrajskim, polskim, rosyjskim, angielskim i jidysz. Nigdy więcej. Wokół 17 tysięcy surowych kamiennych słupów wystających z ziemi. Niektóre wysokie, inne małe. Na niektórych wybite są nazwy miast i wsi, skąd przybyli ofiary. Warszawa, Radom, Lublin, Białystok. Wiele bezimiennych, nie wiadomo, skąd byli zabici. Te kamienie to nie tylko znaki pamiątkowe, to nagrobki dla tych, którzy ich nie otrzymali. Jest tutaj symboliczna linia kolejowa, długa zaledwie kilka metrów, która nagle się urywa pośród pola. Pokazuje, jak dla wielu skończyła się ich ostatnia podróż. Auschwitz zostawił po sobie ogrodzenia, baraki, kominy, ale obozy Chełmno, Bełżec, Sobibor i Treblinka po sobie nie zostawiły prawie nic. Ani ścian, ani ruin, tylko drzewa, ziemię i ciszę. Budowano je nie, żeby trzymać, żeby znikać. W mniej niż 2 lata zabito tutaj ponad 1,5 miliona ludzi. Prawie wszyscy Żydzi. Ich ciała spalono, ich imiona prawie zginęły. Ale pamięć żyje, w popiele, w każdym szepcie ocalałego, w każdym kamieniu, na którym wybito nazwę znikniętego miasta. Teraz znacie ich imiona, już nie możecie nie wiedzieć. Dlatego wymawiajcie je, bo pamięć to to jedyne, czego naziści nie mogli.